Dziś druga niedziela Wielkiego Postu. Jak tam postanowienia, jak tam praca nad doskonaleniem siebie. Ale wiemy przecież, że każdy post to łaska. Także Wielki Post to wielka łaska. A co znaczy łaska? Łaska to jest dar dany za darmo. I tak samo Wielki Post i wszystkie nasze próby bycia lepszym są tak naprawdę przyjęciem tego, co ma dla nas Pan Bóg. Zgodą na to, co ma dla nas Pan Bóg. Zaufaniem Bogu. Tak, ja nie przeżyłbym żadnego postu. Ja nie dałbym rady ani się modlić, ani pościć, ani być dobrym, ani nawet robić to, co robię tutaj. Gdyby nie to, że zdecydowałem się i cały czas się decyduję, co chwilę odświeżam moją decyzję zaufania Bogu. Odświeżam to, że jestem gotów przyjąć to, co Pan Bóg mi daje. Jeśli daje mi post, przyjmuję post. Jeżeli daje mi modlitwę, przyjmuję modlitwę. Jeżeli robi moje serce dobrym, jestem w stanie pomóc komuś. Wszystko On robi. Tak naprawdę. I za wszystko Jemu należy się chwała, bo ja sam z siebie, kto mnie zna, ten wie. Dzisiaj jesteśmy na dwóch górach. Jesteśmy na górze z Abrahamem i jesteśmy na górze z Panem Jezusem. Zacznijmy od tej pierwszej góry. Jest to czytanie z 22 rozdziału Księgi Rodzaju, który był dla mnie dosyć dużym wyzwaniem kiedyś. Teraz jest mniejszym, bo część prawdy się rozjaśnia. Jest to ten dzień, kiedy Pan Bóg mówi do Abrahama: Abrahamie, weź twojego jedynego syna, którego miłujesz, Izaaka, idź do kraju Moria i tam złóż go w ofierze na jednym z pagórków, który ci wskażę. I ciężko nam zrozumieć, myślimy, że ten Bóg jest jakiś okrutny, bo nawet jeżeli wiemy, że cała sytuacja skończy się dobrze, nawet jeżeli wiemy, że to była taka próba dla Abrahama tylko, że Pan Bóg wiedział, że go tylko wystawia, to Abraham nie wiedział. I nawet samo to jest strasznym okrucieństwem. Nie uważasz? Ja tak uważałem. Ale jeżeli prześledzimy życie Abrahama, ja troszeczkę o tym, jak wspaniałym człowiekiem był Abraham, mówię w takim nagraniu tylko dla dorosłych, w którym przedstawiam różne takie ludzkie strony tych wielkich postaci, wielkich świętych z Biblii.
Za Abrahamem stoi szereg niewierności wobec Boga. I to grubych niewierności wobec Boga. Tak? Nawet te słowa Pana Jezusa, tak naprawdę, przepraszam, Pana Boga do Abrahama, powinny dać mu dużo do myślenia. Bo co to znaczy weź twojego jedynego syna, którego miłujesz, Izaaka? Izaak nie był jedynym synem Abrahama. Izaak był drugim synem Abrahama, bo pierwszego miał ze swoją służącą, bo się nie mógł doczekać na spełnienie Bożej obietnicy. Tak? Abraham miał syna przed Izaakiem. Czyli te słowa Boże, to co powinny zrobić w Abrahamie, to to, że źle traktuje moich synów, bo tam były tarcia. Abraham wyrzucił, tak naprawdę to też było przypomnienie tego, że Abraham wyrzucił Izmaela i jego mamę na pustynię, żeby umarli, bo już się doczekał Bożej obietnicy. Dlatego też on mógł myśleć, że Izaak jest jego jedynym synem, bo tylko jego miłuje, czyli jego ojcowska miłość nie była sprawiedliwą, nie była dobrą miłością tak naprawdę. I to też było przypomnieniem tego, że on mógł to też zrozumieć tak, że skoro pozbyłeś się Izmaela, to może teraz czas na Izaaka. A tak naprawdę to też było takim ułożeniem serca Abrahama, żeby nauczył się być wiernym Bogu, żeby nauczył się słuchać Boga, żeby nauczył się być posłusznym Bogu, żeby nie kombinował po swojemu. My często kombinujemy po swojemu. Pan Bóg nam obiecuje wielkie rzeczy, a my chcemy je przyspieszyć, może tam sobie robimy swoich Izmaeli. A potem jak już spełnią się Boże obietnice, to jakby staramy się wymazać, pozbyć się Izmaeli. To była ciężka próba dla Abrahama, ale to była próba konieczna. Bo potem autor listu do Hebrajczyków napisze, że Abraham był wierny Bogu i ta jego wierność zapewniła mu miejsce, które ma, miejsce ojca wiary. Tak? Większość wierzących ludzi na świecie, wyłączymy buddystów, hinduistów i wschodnie religie, to trzy największe religie na świecie mamy w takiej chronologii, tak? Mamy Żydów, mamy chrześcijan i mamy muzułmanów. Wszystkie trzy religie mają za ojca Abrahama. On stał się ojcem wiary wielu narodów i ojcem wielu narodów. Dlatego, że przeszedł przez tą próbę, dlatego, że zdecydował się do końca zaufać Bogu. Nie kombinować po swojemu.
To jest ciężka próba. Ile z rzeczy jesteś w stanie poświęcić? Kogo jesteś w stanie, jak bardzo jesteś w stanie oddać Bogu siebie, swoich najbliższych, to co posiadasz, to co jest dla ciebie najdroższe. To nie chodzi o to, żeby oddać Bogu, żeby Bóg to zniszczył, ale być gotowym. Tak? Bo nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby stać z Bogiem, żeby stać wpatrzonym przy Bogu, żeby chodzić w Jego obecności. Posiedź nad tym czytaniem. Pozwól Bogu mówić. To jest 22 rozdział Księgi Rodzaju. Czytaj to, czytaj to raz za razem, raz za razem. I daj Bogu mówić do ciebie przez to czytanie. Daj Bogu powiedzieć to, co w tobie jest potrzebne, żeby mu oddać. Psalm dzisiejszy to jest psalm, z którym miałem swoisty problem, bo my w języku polskim śpiewamy: w krainie życia będę widział Boga. A tak naprawdę tam, co jest napisane, to, co jest napisane w tym psalmie, to będę chodził w Bożej obecności w krainie żyjących. I jeśli weźmiemy sobie to, co śpiewamy dzisiaj, w krainie życia będę widział Boga, to od razu przenosimy się do nieba, że tutaj jest ciężko na ziemi, tu jest nam trudno, tu jest ten łez padł, ale jak umrę, to pójdę do nieba i będę, tam jest kraina życia i będę widział w krainie życia Boga. A jeśli zaśpiewamy, to jest zgodnie z oryginałem, chociaż jedno i drugie tłumaczenie jest poprawne, będę chodził w Bożej obecności w krainie żyjących. Prorok Izajasz, używając tego sformułowania kraina żyjących, mówi o ziemi, mówi o tym miejscu, w którym jesteśmy teraz. Czyli tak naprawdę ten psalm można zrozumieć, że tutaj, teraz, na tej ziemi będę chodził w Bożej obecności. Tak? Czyli będę chodził tak, jakby Pan Bóg był naprawdę przy mnie, jakby był ze mną, jakby był obecny, jakbym był otoczony, oblany, zanurzony, ochrzczony Bożą obecnością. I o to chodzi w tym psalmie. Że już teraz, tutaj na ziemi mogę chodzić tak, że będę to kontynuował w niebie. I o tym jest ten psalm. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem, jestem w wielkim ucisku. Cenna jest w oczach Pana śmierć jego wyznawców. O Panie, jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Ty rozerwałeś moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem w dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. To jest psalm o zaufaniu, bo to zaufanie, które Bóg wypracowywał w Abrahamie. Jest konieczne, żeby chodzić z Bogiem. Tak? Pan Bóg, nawet jeśli jesteś w wielkim ucisku i masz ufność, masz zaufanie Bogu, jest w stanie cię wyjąć z tego ucisku po swojemu. Bo my często nie doświadczamy cudów w życiu, my często nie doświadczamy Bożego działania w życiu, my często nie doświadczamy tego, że Pan Bóg nam pomaga, myślimy, że nam nie pomaga, ale my często w prośbie o pomoc mówimy Bogu, jak ma to zrobić. A Boża droga jest inna. I być może często nie doświadczasz Bożego działania, dlatego że spodziewasz się, że Pan Bóg podziała w ten czy inny sposób, a On chce przyjść ze strony, w której Mu nie pozwalasz przyjść. Musisz być wierny, wypełnić śluby dla Boga, chcieć być Mu posłuszny. On wtedy rozerwie twoje kajdany, uwolni cię i zacznie cię prowadzić w cudowne miejsce. Drugie czytanie pochodzi z listu do Rzymian. Jest to 8 rozdział listu do Rzymian. Bardzo króciutki. Przeczytam. Paweł pisze: jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby także wraz z nim wszystkiego nam nie darować? Któż może wystąpić z oskarżeniem przeciw tym, których Bóg wybrał? Czyż Bóg, który usprawiedliwia? Któż może wydać wyrok potępienia? Czyż Chrystus Jezus, który poniósł za nas śmierć? Co więcej, zmartwychwstał i siedzi po prawicy Boga i przyczynia się za nami. Cudowne jest to czytanie. I tak naprawdę ja bym chciał, żeby to czytanie prowadziło każdego z nas przez ten czas Wielkiego Postu. Bóg jest z nami. Bóg nie jest przeciwko nam. Ta wizja Boga, który jest groźnym sędzią, który tylko czeka na to, żeby nas potępić, to nie jest wizja chrześcijańska, to nie jest chrześcijaństwo. To jest jakieś pogaństwo tak naprawdę. Tak? Bo tu pisze Paweł, skoro Bóg nie oszczędził własnego syna, tylko wysłał go po to, żeby wziął wszystkie twoje grzechy i dał się przybić do krzyża dla twojego zbawienia i zmartwychwstał dla twojego zbawienia. A teraz siedzi po prawicy Boga, siedzi na Bożym tronie, jest Bogiem, który siedzi na tronie. I co robi? Dalej wstawia się za tobą. Przyczynia się za tobą, prosi Boga o ciebie. Mówi mu. Nie musi, bo Bóg jest najbardziej kochającym Ojcem. Jak jesteś dobra, jak jesteś dobry. Hello. Jeśli Bóg jest z nami, któż przeciwko nam?
Dużo bardziej niż to pierwsze czytanie. Czytaj to. Tak? Naucz się tego fragmentu na pamięć. Powtarzaj go sobie rano, w południe, wieczorem. Jeśli Bóg z nami, jeśli Bóg ze mną, któż przeciwko mnie? Tak? Któż może wystąpić z oskarżeniem przeciwko mnie? A Bóg mnie wybrał. Bóg, który usprawiedliwia, nasz Bóg jest Bogiem, który usprawiedliwia. Któż może mnie potępić? Czyż Chrystus Jezus, który za mnie umarł, co więcej zmartwychwstał i siedzi po prawicy Boga i przyczynia się za mną? Kochani, to jest chrześcijaństwo. To leży, to jest fundamentem naszej wiary. Jeżeli od tego nie wyjdziemy, to zabłądzimy. To pójdziemy na manowce kompletne. Jest część chrześcijaństwa, która idzie na manowce. Dlatego, że nie wraca do podstawowej prawdy, bez której nie ma chrześcijaństwa. Ewangelia. Przeskakujemy do 9 rozdziału Ewangelii według świętego Marka. I Marek zabiera nas na górę wysoką. Marka tam nie było, był Piotr, Jakub i Jan, ale Marek był przyjacielem Piotra. Później to Piotr mu opowiedział, jak było. I Jezus zabiera, żeby zobaczyli, jak wygląda jego modlitwa. Jest mało takich momentów, w których Jezus zabiera swoich uczniów na modlitwę. Za każdym razem, jak zabiera, coś się dzieje takiego niesamowitego. Przeważnie idzie sam, przeważnie oddala się sam. Dlatego można by sądzić, że za każdym razem, jak Jezus szedł na modlitwę, coś cudownego, coś ponadnaturalnego się działo. On szedł na spotkanie z Ojcem. Czy ty idziesz? Jak często idziesz na spotkanie z Ojcem? Jak często otwierasz się na spotkanie z tatą, ukochanym tatą, bo Bóg jest najbardziej kochającym rodzicem w całym wszechświecie. Nie ma nikogo, kto kocha cię bardziej. Chodzisz się z nim spotkać? Jak będziesz chodził się z nim spotykać, to takie rzeczy będą działy się także tobie. Jego szaty się zrobiły tak białe, że nie sposób tego opisać. On zaczął jaśnieć. Obłok z nieba zstąpił, z obłoku głos Boży. Piotr zaczął się zachowywać, w ogóle nie wiedział, o co chodzi.
Chodzisz na modlitwę. To jest ten czas. Czas Wielkiego Postu. To jest ten czas, żeby iść na spotkanie z Bogiem. Żeby chodzić w Jego obecności, żeby iść. Czasem to musi być fizyczny ruch. Musisz się zamknąć w jakimś małej izdebce. Mówiliśmy o tym ostatnio. Idź na spotkanie z Bogiem. Usiądź i daj się Bogu prowadzić tam, gdzie On chce, nie tam, gdzie ty chcesz. Kochani, do zobaczenia za tydzień. Wszystkiego dobrego. Pracuj nad sobą w ten Wielki Post, ale właśnie w ten sposób, żeby Bóg pracował w tobie. I otwórz się na to wszystko, co On chce ci dać. Niech te 40 dni, w których już jesteś, to będzie ten czas. Ten czas, kiedy Bóg dokona swojej zmiany. Że to już przestanie być twoje wspinanie się do Boga, a zacznie być Jego łaska i przyjmowanie tego, co On ma dla ciebie. On ma dla ciebie niesamowite i cudowne i wspaniałe rzeczy. Jak już myślisz, że już masz wszystko, to otwierasz się na jeszcze więcej. Niech nam Pan Bóg błogosławi. Do zobaczenia, kochani. Trzymajcie się z Bogiem. Pa!